Siemaneczko, Aras Life in Poland. Witam na moim kanale, jeśli jesteś pierwszy raz. Zostaw łapeczkę w górę dla motywacji, komentarz, że byłeś. No a jak ci się tutaj u mnie spodoba, no to zasubskrybuj i oczywiście czarny dzwoneczek kliknij, żebyś wiedział, kiedy wrzucam nowe filmy. Uff, taką anegdotką sobie zaczęliśmy. E, jesteśmy na spacerze z Ewelinką. Idziemy się przejść. E, byliśmy przed chwilą w tym nowym dino, co otworzyli na Bora Komorowskiego. Także idziemy sobie. Idziemy tam. <laughs> Także idziemy tam. E, że tak powiem. Idę do kumpla zobaczyć, jak tam płytki położył. Nie, taki świrek. Dzwonimy, czy jest na budowie. Ty nie, nie. Ty nie, nie. Emil. Kurwa. Aktualizacja. No jednak nie do domu, do mieszkania. <laughs> Także idziemy się przejść. Ładna pogoda, troszkę przed chwilą przychmurzyło. Malutka nam zasnęła, także lecimy sobie. Idę po prostu jeden temat załatwić, obgadać pewne sprawy i będę leciał pod kebab. Bo podobno mam się oglądać za siebie, także będę leciał jeszcze pod kebab, się porozglądać za siebie albo przed siebie na boki. Nie, nie wiem, chyba dzisiaj Ewelina wszystkie kebaby zwiedzę w Fordonie. Taka wrzutka. Dobra, także wracamy. Się troszkę pogoda popsuła. Sprawa załatwiona. Ale się popsuła pogoda. Dobra, chwilę pogadałem, fajnie było powspominać stare czasy. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Także sprawa załatwiona. Kurna, chyba nie dotrzemy pod żaden kebab, kurna, dzisiaj. Szkoda. Będzie trzeba zamówić telefonicznie. Dobra, taka wrzutka dla was. Także lecimy dalej z tematami budowlanymi. Kontynuując podróż, no niestety tak zmokliśmy, że ja po drodze wszedłem się przebrać. Teraz idziemy z dziewczynami się przebrać i wracamy z powrotem na chatę. Dobra, taka aktualizacja. Eee, że tak powiem, na wczorajszym live'ie ktoś się ze mną umawiał pod kebabem, także jestem przebrany. Przestało padać, także jest fajna pogoda. Także lecimy zobaczyć, czy coś się wydarzy, czy ktoś tam czeka, czy chce, będzie rozmowa, czy co tam będzie, nie wiem. Eee, podejrz-, no chyba podejdę pod te kebaby, podejdziemy gdzie chodzimy zawsze, także pod Olio w Fordonie podejdę sobie i pod burgerownię. Także lecę, skoro ktoś mi pisze, bądź jutro pod kebabem i że tak powiem, brzydko na live'ie nie będę powtarzał, no to lecę zobaczyć, co tam się będzie działo. Także Kup. Ku, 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 ku. Może będzie ku, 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 ku. Dobra, taka wrzuta. Szybka akcja. Zbliżamy się pod burgerownię i kebabownię, także szybka akcja pewnie będzie. Kebaby, ja kebaby, panie, kurna, leci. <laughs> Taka wrzutka. Za chwilę zobaczymy. No gdzie oni są? Gdzie oni są? Który to był? <laughs> Leci, mordeczko. Dobra, moi widzowie. Także dzisiejszy odcinek, żeby nikt, nikt się nie obraził, że jakiejś atencji, srencji i innych tam rzeczy. Tak, szukam atencji, spadły mi wyświetlenia, kasa brakuje, kurna. No Jezus, no nie wybudujemy się. Ewelina, wybaczysz mi?
Tak.
No, dlatego w celach humorystycznych, że tak powiem, dzisiejszy vlog sobie nagraliśmy. Także jak nikt nie bierze do siebie, e, po prostu chciałem, że tak powiem, rozwiać e, jakieś dziwne rzeczy w komentarzach lub na wczorajszym live'ie. Jak widzicie, chodzę i miewam się dobrze, także wszędzie chodzę, gdzie chcę. Nie mam nigdzie wyrogów, jeśli ktoś zauważył, także chodzę po całym Fordonie. E, Life in Poland, jak to mówią. Także widzieliście również, gdzie byłem. Także też to świrki takie, wiecie o co chodzi, jakby to powiedzieć. Także mówię, nie brać tego wszystkiego tak dosłownie na serio. Dzisiejszy odcinek, tak jak mówiłem, w celach humorystycznych, e, na podbicie zasięgów. <laughs> Nie no, się śmieję. Ogólnie, no co, spacerujemy sobie dzisiaj, że tak powiem, cały czas z tą opaską chodzę. E, spacerek. E, no co mam wam powiedzieć? Weekend sobie po prostu zrobiłem na regenerację właśnie e, kolana. Ogólnie, żeby odpocząć. Troszkę dałem czadu z robotami, troszkę się tego nawarstwiło. E, wszędzie było trzeba być i nigdzie. <laughs> Jak ja to mówię, dla, też w celach humorystycznych. Oczywiście wszędzie jakieś tam etapy są i cały czas te prace postępują, tak? Wiadomo, że to się rozkłada jakoś tam e, w, w czasie, tak? Ale jakoś tam wszystko idzie w miarę, e, w miarę, że tak powiem, postępowo. I dalej walczymy, że tak powiem, z codziennością.
I non-toper, non-toper, praca, praca. Walczymy z codziennością. Siłuję się ze swoimi zleceniami. <laughs> No, no widzicie, dzisiaj humorek dopisuje. E, właśnie o to chodziło, bo organizm organizmem, ale żeby właśnie odpocząć e, psychicznie, główka żeby odpoczęła. E, no i dlatego widzicie, w celach humorystycznych dzisiejszy odcinek, że tak powiem, dla niektórych e, komentujących negatywnie albo podkładających wręcz, próbujących może podkładać jakieś kłody. Jestem, widzicie, także no problem. Jak ktoś coś do mnie ma, jest numer telefonu, jest mail na wczorajszym live'ie, e, którego już nie zobaczycie. E, było prawie sto osób w największym momencie. Taki partyzant to był z tym live'em, także dziękuję za obecność e, wszystkich. No i tak sobie lecimy, także przeszliśmy się na spacerek. Teraz dziewczyny idą po, e, że tak powiem, ubranka i inne akcesoria i lecimy dalej na spacerek. Wykorzystujemy pogodę, póki jest, nie? Bo przed chwilą już deszczyk zastał, ale na maksa chcemy wycisnąć dzisiaj tą sobotę. Jej dziecko się, że tak powiem, dotleni. Ja po prostu nie, nie, nie po prostu, <laughs> kurczę, się zaciąłem teraz. Eee, nie obciąża-, nie obciążając tej nogi po prostu przy e, klękaniu, e, po prostu sobie ją rozchodzę, tak? Dla zdrowotności, jak to Jarek mówi, Jarka pozdrawiam, pięć kilometrów dziennie. E, no ja sporo robię, powiem. <laughs> Zresztą sami widzicie po filmach, że ja w miejscu chodzę. E, no także te pięć kilometrów na pewno jest zachowane. E, I to jest prawda. To jest prawda, ruch to zdrowie. Tak samo humor to też zdrowie. Także troszkę uśmiechu na mojej twarzy dzisiaj się pojawiło, na Eweliny też i być może na waszych również, obejrzawszy ten odcinek. No i lecimy dalej z tematami. Lecimy się ogarnąć teraz i może jeszcze jakąś nagryweczkę wrzucimy, może gdzieś tam nad Wisłę się, kochanie, przyjdziemy, nie? Na tę promenadę tam zobaczymy, jak to tam się dzieje, postępy, nie?